Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie tego oto nordyckiego gift boxa z kolekcji Panini FIFA 365 2019. W okienku mamy Cristiano Ronaldo, dodatkowo powinna być jeszcze jakaś malutka limitka w środku, 10 saszetek nordyckich. Otwieramy i sprawdzamy, czy będzie jakiś fajny pojedynek. Miejmy nadzieję, że nie będzie druga limitka również z Juventusu. A więc jest Cristiano Ronaldo. A drugą limitką jest Kevin De Bruyne, czyli Juventus kontra Manchester City. No i dodatkowo mamy 10 saszetek plus plakacik. Będziemy oczywiście nordyckie karty osobno odkładać. No i zaczynamy. Wszystko liczymy za jeden punkt. Pierwsza saszetka. I mamy Atletico, następnie PSV Eindhoven i pierwsza karta specjalna Vincent Kompany na karcie Gold FIFA World Cup Heroes. Oczywiście jest to Belg. Dalej PSV Eindhoven, Inter i ponownie PSV Eindhoven, Luuk de Jong, fans favorite. Mamy Milika. Arek Milik jeszcze w koszulce Napoli. Następnie Kagawa, Borussia Dortmund. I jest Juventus. Giorgio Chiellini na fansie. Pierwszy punkcik dla Ronaldo i Juve. Następnie mamy Pickforda, Goldzik, Anglia. I dwie bazówki. Jest Manchester City, Ilkay Gündogan i mamy wyrównanie 1-1. I tutaj jeszcze PSV. No dużo bazówek z PSV. Tutaj specjalna, więc chyba w sumie 4 sztuki. Jakbyśmy mieli akurat limitkę z tego zespołu, to na pewno... Patrzcie, co jest grane! Jest rarka! Luka Modric Top Master. Pięknie. Piękna karta wpadła. Luka Modric na rarce. Do tego mamy ponownie PSV, Schalke. Tutaj mamy logo Napoli, Barcelona i Real. No jak na razie żadnej nordyckiej karty nie ma. Ani bazówek. Dziwnie.
Mamy tutaj Varana na karcie Gold. Dalej Atletico Correa, Gremio Luan, karta Fans Favorite. Dodatkowo Neymar z Paris Saint-Germain, Spartak i PSV Eindhoven. No coś mi tutaj nie gra. No tyle saszetek otworzonych i nawet jednej bazówki nordyckiej. Teraz mamy w końcu pierwszą. Jest Anders Trondsen z Rosenborga. Następnie Barrios Boca. I mamy pięknie nordycką kartę Simon Kjær Scandinavian Star. No, poukrywały się te nordyckie karty, ale jak trafiło, to konkretnie. Do tego mamy tutaj Manchester City, Fernandinho i prowadzenie City w tym momencie z Juve, Boca i Schalke. A więc do przerwy prowadzi City. Mamy Rarkę, mamy Scandinavian Star, więc no jestem zadowolony. Inter na bazówce, logo Porto, tutaj również Porto, multiple, bazówka Atletico, Napoli i Spartak. Co mamy tutaj? Paris Saint-Germain, PSV. No, na pewno dzisiaj PSV by zwyciężyło. Spartak, Gluszakow, Fansik. No i ponownie mamy PSV, Daniel Schwab, Defensive Rock. No i bazówki tu jeszcze mamy Napoli i Real. No ale patrząc na Nordyki, tylko w jednej saszetce wpadły, bo obie karty wpadły w jednej saszetce. Naprawdę jeszcze takiego giftboxa nie miałem dziwnego. Juventus. Mamy Douglasa Costę. Jest 2-2. Dalej Meret z Napoli. Karta Impact Signing, ale należąca do fansów. Dalej Real i Napoli. Boca. No i mamy Rosenborg. Adegbenro z Rosenborga. Dwie saszetki nam zostały. W meczu mamy remis 2-2. Jest Barcelona. Witsel na karcie Gold. Belgia oczywiście. I jest kolejna nordycka, tym razem Mike Jensen na fansie. Do tego Inter, Boca i ponownie PSV.
No i ostatnia saszetka. Czy ona tutaj zmieni coś w pojedynku Juve kontra City? Mamy Boca. Następnie Paris Saint-Germain. Barcelona Messi. Tutaj jest Inter. Milan Skriniar, Defensive Rock. Boca i Porto. No czyli, moi kochani, nie ma rozstrzygnięcia. Wynik remisowy 2-2. Jeżeli chodzi o najlepsze trafy z tego odcinka, no to na pewno Rarka, Luka Modric, do tego Scandinavian Star Kier, Fansik z Rosenborga, Mike Jensen, no i tutaj te dwie bazówki, ale tak jak mówię, bardzo dziwna sprawa, że tak mało kart nordyckich. 10 saszetek, w jednej mieliśmy bazówkę i Scandinavian, więc tak naprawdę w trzech saszetkach tylko były nordyckie karty. Ok, moi kochani, dajcie znać, co myślicie na temat tego właśnie nordyckiego giftboxa z FIFA 365 2019. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!